Cześć! Jeżeli jesteście na moim kanale po raz pierwszy i jeszcze się nie znamy, to jestem Kamil. Wiem, że sezon przedświąteczny w pełni i wypadałoby zrobić jakąś bożonarodzeniową pracę, ale ja ostatnich pięć miesięcy spędziłem w pracowni na dekorowaniu bombek. I uwierzcie mi, że nie mam ochoty na kolejną pracę tego typu, dlatego dzisiaj przychodzę do Was z inną propozycją. Będziemy dekorować metalową puszkę i muszę Wam powiedzieć, że z mojego doświadczenia wynika, że metal jest najtrudniejszym materiałem do ozdabiania, nawet szkło maluje się łatwiej. Dlatego puszkę na początku odtłuszczam przy pomocy alkoholu, a następnie całość pokrywam bardzo mocnym podkładem. Jeżeli mamy do czynienia z primerem dobrego typu, wystarczy nałożyć jedną cienką, ale dokładną warstwę. Dzięki temu farba nie będzie się odklejała w późniejszych etapach pracy. Zagruntowaną puszkę najlepiej jest odłożyć na kilkanaście godzin do suszenia. W tym czasie primer utwardzi się i zyska wodoodporność i będzie praktycznie niemożliwy do usunięcia. Przy pomocy pędzla gąbkowego całą puszkę maluję na biało farbą akrylową. Ja do malowania najczęściej używam pędzli gąbkowych, dlatego że moim zdaniem takie pędzle dają dużo lepsze krycie niż zwykłe pędzle, przez co wystarczy nałożyć jedną, góra dwie warstwy farby do zupełnego pokrycia przedmiotu. Puszkę odkładam na bok do suszenia, a w międzyczasie przygotuję sobie motywy z papieru ryżowego I T D Collection. Wcześniej już Wam mówiłem o tym, że papieru nigdy nie wyrywam, tylko zawsze wycinam, bo moim zdaniem takie motywy wyglądają po prostu dużo lepiej, ale od tej reguły jest jedno odstępstwo. Jeżeli wkoło motywu występuje cieniowanie, bez którego papier straciłby swoją atrakcyjność, wtedy papier częściowo wyrywam. To, co mogę, wycinam bardzo dokładnie nożyczkami, a miejsca, w których występuje cieniowanie, lekko strzępię. Ale robię to bardzo rzadko i bardzo niechętnie.
Teraz wracam z powrotem do mojej puszki. Na wieczku rysuję okrąg w odległości około jednego centymetra od krawędzi. Krawędź maluję na czerwono farbą akrylową. W ten sposób wykonam podkład pod złoty szlak metal, który będę przyklejał za chwilę. Pod złotą folię do złoceń warto jest robić czerwony podkład, dlatego że ten kolor sprawi, że złoto będzie miało cieplejszy odcień. Teraz potrzebuję farby w kolorze występującym na cieniowaniu wkoło grafiki. Wiecie co? Nie wiem, dlaczego tak jest, bo pomimo tego, że w pracowni mam ponad dziewięćdziesiąt kolorów farb, to z reguły żaden z odcieni nie pasuje <laughs> do pracy, którą akurat robię. I najczęściej potrzebny odcień muszę wymieszać sobie sam. Zdarza się tak, że patrzę na papier i od razu wiem, jakie farby muszę ze sobą wymieszać, żeby uzyskać odpowiedni kolor. A czasami jest tak, że próbuję raz, dwa razy, dziesięć razy, a czasami po kilku dniach rezygnuję i zmieniam koncepcję pracy. Tym razem jednak udało mi się trafić. Zmieszałem ze sobą kolor turkusowy i oliwkowy i rozjaśniłem go trochę białą farbą akrylową. Dół puszki maluję farbą akrylową w kolorze kości słoniowej. Kiedy farba jest jeszcze mokra, wtłaczam w nią ten mój nowy odcień. Staram uzyskać się efekt takiego, powiedzmy, zachmurzonego nieba. Gąbki nie dociskam do powierzchni zbyt mocno, żeby niepotrzebnie nie wtłaczać farby w środek pędzla. Po prostu przykładam ją delikatnie do puszki i od razu odrywam. A żeby ułatwić sobie trochę pracę i mieć więcej czasu na zblendowanie farb ze sobą, można do nich dodać trochę opóźniacza do farb akrylowych. Teraz przechodzimy do tego, co lubię najbardziej, czyli przyklejanie papieru i tworzenie kolażu. Oprócz głównego motywu z ptakami, z tego samego papieru wyciąłem jeszcze kilka kwiatów, żeby uzupełnić kompozycję i lepiej zagospodarować przestrzeń na puszce.
Tym razem papieru ryżowego nie malowałem od tyłu białą farbą akrylową, przez co on jest cały czas półtransparentny. Dlatego wszystkie zakładki, które tworzę na papierze, yy, muszą być naprawdę minimalne. W przeciwnym razie kolory papieru będą przez siebie prześwitywały i będzie to wyglądało źle. Przy tworzeniu kolażu z tak małych motywów zawsze pomagam sobie pensetą, dlatego że w taki sposób jest mi po prostu łatwiej i wygodniej. Wszystkie kawałki papieru musimy bardzo dokładnie dokleić do ozdabianej powierzchni. Oczywiście podkreślę to, że nieważne czy używamy papieru ryżowego, klasycznego czy serwetki, motywy przyklejamy zawsze bez zmarszczek. A jeżeli ktoś Wam mówi, że tak się nie da, to po prostu uciekajcie. Pod każdy kawałek papieru nakładam sporą ilość kleju z werniksem, motyw dociskam mocno palcem i dopiero wtedy od góry zasmarowuję wszystko klejem. Oczywiście nie zapominajcie o tym, żeby pędzel dociskać mocno do motywu. Nie można papieru gładzić i głaskać. Jeżeli papieru nie dociśniemy, on się po prostu nie przyklei i powstaną bąble. Po naklejeniu papieru nadmiar kleju roztrzepujemy pędzlem w taki sposób, żeby nie pozostały smugi z kleju, bo każda smuga to kilka dodatkowych warstw lakieru przy wykańczaniu pracy. Teraz miejsce pomalowane na czerwono farbą akrylową pokryję złotym szlagmetalem. I przed tą czynnością warto jest całą pracę zalakierować lakierem akrylowym, dlatego że klej, którym przyklejaliśmy papier, pomimo tego, że jest suchy, w dalszym ciągu może być lekko klejący, a szlak metal, czyli folia do złoceń, jest tak cieniutka i delikatna, że może przykleić się do wszystkiego. A lakier zabezpieczy właśnie naszą pracę przed takimi niechcianymi sytuacjami.
Klej do złoceń nanoszę cienką, ale bardzo dokładną warstwą i odkładam pracę do wyschnięcia. Nie na długo, na jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Oczywiście to zależy od tego, jak ciepło mamy w pomieszczeniu, w którym pracujemy. Klej musi stać się przezroczysty i nie brudzić palca, ale musi cały czas zachowywać swoją lepkość i tego kleju nie można przesuszyć, czyli nie można nałożyć kleju dzisiaj, a szlak metalu nakładać dopiero następnego dnia. Do mojej pracy wybrałem folię w kolorze złotym i miedzianym, dlatego że złota folia wydawała mi się zbyt jasna i pstrokata, a sama miedziana była trochę za ciemna. Płatki układam ze sobą na zmianę, a nadmiar omiatam pędzlem. Do tego musimy wybrać pędzel odpowiedniej sztywności, dlatego że pędzel szczecinowy porysuje nam folię, a zbyt miękki pędzel nie omiecie i nie doklei dokładnie szlak metalu. Dlatego należy wybrać pędzel o średniej sztywności włosia. Ze względu na to, że folia do złoceń zawiera w sobie miedź, możemy zabezpieczać ją tylko lakierami na bazie rozpuszczalnika. Jeżeli pokrylibyśmy ją lakierem wodnym, szlak metal z jakimś czasem utleniłby się i zmienił swój kolor. Lakier, którego używam, czyli glossy varnish Pentartu, wysycha dosyć szybko, bo w ciągu godziny dwóch powinien być suchy, ale potrzebuje jeszcze około dwóch dni na zupełne utwardzenie się. W przeciwnym razie po dotknięciu zostaną na powierzchni odciski palców. Dlatego wieczko odkładam do schnięcia, a w tym czasie będę dalej ozdabiał dół puszki. Stempel silikonowy z delikatnym motywem przypominającym wzory malowane przez mróz na szybach pokrywam cienką warstwą białej farby akrylowej i odbijam na dolnej części puszki. Wzór nie musi być odbity jakoś idealnie, chodzi tylko o nadanie dodatkowego efektu falującego koloru. I jeszcze jeden stempel, tym razem z napisami. Odbijam go brązową farbą akrylową. Jeżeli gdzieś odbije się za mocno, napis lekko zmywam wilgotną chusteczką i później przeszlifowuję jeszcze delikatnie papierem ściernym.
Do tak ozdobionego dołu puszki wieczko przestało pasować, dlatego dodam trochę więcej cienia wokół grafiki. Użyję do tego tej samej farby, którą nakładłem na dół puszki. Żeby ułatwić sobie pracę w cieniowaniu do farby, warto dodać trochę opóźniacza do farby akrylowej. Po wycieniowaniu obrazków dodaję jeszcze trochę stempli, dokładnie w taki sam sposób jak w dolnej części pracy. I teraz całość zabezpieczam błyszczącym lakierem akrylowym. Jasnobrązową farbą akrylową dodaję trochę cienia wokół ramki z ptakami i tak samo przybrudzam puszkę w dolnej jej części. Ja oczywiście tego nie nagrywam, ale co chwilę lakieruję puszkę błyszczącym lakierem akrylowym i co kilka warstw szlifuję ją drobnym papierem ściernym. Pod koniec lakierowania pracy całość pochlapię farbami akrylowymi. Tym razem wybrałem tylko dwa kolory, kolor jasnobrązowy i biały antyczny. Przed ostatnią warstwą lakieru złotą konturówką rysuję relief dookoła obrazka i tym samym łagodzę przejście między białą farbą tła a złotą ramką. Reliefu nie wykonuję zbyt gęsto, dlatego że farba z konturówki lekko rozpływa się w trakcie schnięcia.
Na koniec doklejam do pracy srebrny łańcuszek pokryty rdzą. A jak zrobić taki łańcuszek, znajdziecie w filmie o świątecznych zawieszkach z efektem metalu. I to na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. A jeżeli tak, to nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. A wszystkie produkty do wykonania podobnej albo takiej samej pracy znajdziecie w sklepie zielone koty kropka p l. Dzięki i do następnego razu.